Cześć, siemaneczko, z tej strony Dawid09 Minecraft cię wita, a jak widzicie, już ładuje się tutaj nam. Co? Co on gada? Już ładuje się rok 2021. Tak, ładuje się mi rok 2021, ponieważ za niedługo on już będzie na naszych ekranach. To jest informacja taka dla was na początek. Dzisiaj film trochę jest spóźniony, wiem o tym, bo jest już 13:13. Film wleci o 14 i kolejny film wyleci o 16. I będę jutro postaram się, żeby film był o 13, potem o 16 i tak do końca roku już dwa filmy dziennie będą wlatywać. Jeden film będzie wlatywał z skoków, chyba o 13 będzie skoków wlatywał, a z FIFA Mobile o 16. Więc myślę, że będzie takie coś wam będzie fajne, dla mnie też będzie fajne i damy wszyscy sobie radę. Właśnie o godzinie teraz, no wiem, o 13 mówię, ale dzisiaj o 14 wleci i dzisiaj ten film będzie o 14, jest właśnie taki na razie informacyjny. Zaraz przejdziemy do skoków i tam sobie oddamy kilka skoków, z dwa konkursy wyskoczę, więc myślę, że taka wam się forma teraz już spodoba. Jak widzicie, już się ładuje gra Ski Jumping 2021. Myślę, że zaraz się załaduje i będziemy skakać. O, jesteśmy w końcu. Dobra. Zakopane. Polewamy się szampanem. FIFA Mobile leci dzisiaj o 16, więc za 2 godziny kolejny film. Dziennie dwa filmy. To hit. Dwa filmy będą dziennie. A teraz się skupimy Zakopane. 139. Raz mi ten telemark wychodzi, raz nie, no to coś nie tak działa. 123,1 to jest minuta i siódme miejsce, bardzo wysoko, 11 5 tylko przegrywam. Tak, znowu spróbuję. Telemark. Teraz już nie spróbuję.
Spóźniłem w bicie, i to dosłownie. Niziutko leciałem. Nie będzie miał drugiej serii. I teraz z przeczuciem, zaraz, czekajcie chwila. Reklama będzie. Ale no nie. Ale mamy kontuzję. Nie startujemy w Zakopanem drugim. Ale lecimy do Lahti. Do Lahti lecimy, więc jeszcze jeden ten i jeszcze jeden w Lahti. Trzy konkursy Pucharu Świata, powinny być cztery, ale nie będzie jednak. Więc lecimy. Jak to mówią. I nie wiem, bo na I lecę, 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 bo życie jest miłe. 129, bardzo dobrze. 29, ale on 130,4, a no to jaka... O, na podium! O 6,2. Takim w pierwszej serii on skok było mistrzostwo. Teraz jest silniejszy wiatr, więc coś jest. Silniejszy wiatr. A ja go nie wykorzystuję, no kurczaczki wodne małe. No. Ludzie, ludzie. I znowu nie będzie drugiej serii, no serio. Ja nie mogę. 41. miejsce, no co jest? Pierwszym, seria zawsze będzie, a druga już nie. Dobra, ostatni konkurs. Już i tak mało? No to będzie jeszcze jeden. 5 minut 37 sekund to za mało. Może sezon do końca dokończymy. 114, ale jest leciutki.
123. Nie chce mi się sprawdzać. 115,5. Trzeba skoczyć tak dobrze jak w kwalifikacjach tamtych, w tamtym konkursie. No na serio upadek jeszcze, no co jest? No co jest? Zawsze psuję ten drugi skok. Pierwszy skok w pierwszej serii, no. No kurczaczki. Ale jest kwalifikacja za to. 40 punktów tracę do prowadzącego. No, dobrze wylądowany. Skok, no chociaż tyle, 124,5. To miejsce 20, no 43,6. No, bardzo dobrze. Kolejne. Puchar kontynentalny. Chwila, cięcie będzie. Jestem już. Dobra. 78,5 trzeba skoczyć. Ona mi to. Muszę sobie kupić nowy strój, wszystko muszę sobie nowe kupić. Co jest? Co tak blisko? 10. miejsce. Na Go Air muszę sobie nowy kombinezon, wszystko. No. No na serio teraz lepszy.
No tam tu, o, czwarte miejsce, tu za podium, no tam mogą przekroczyć 200, a nie przekroczyło. No, i teraz kupimy sprzęt. Zobaczmy, czy możemy kupić. Żałóż, przymierz, nie możemy. Bo nie mamy diaksów. Tutaj nie ma diaksów. Nie ma diaksów. Co diaksami na serio? Ja bym chciał diaksy. No, też pewnie diaksy są potrzebne. Tak, myślałem. Tutaj są diaksy potrzebne. Tak. Tak. Nie, nie, nie są potrzebne. Nie są, nie są. 25, kurczę. I Jezu, one się nazywa szybko. 4 konkursy i mam nowego sponsora. Lecę. U nas... Co jest? 10, 11 minut wystarczy zaraz. To jest ostatni konkurs, myślę, że wystarczy wam. 20 miejsce, no kurczeczki. Mało. 9-1. O pani. Ale mi ciągło. Szóste miejsce, 10,8 tracę. 83,5 metra może tylko. Ale miałem niekorzystne warunki. Na pewno ma pewnie. No, że ten metr, ale za mało. Nie się jadło.
Trzeci jestem jednak. No. Ale, no i teraz. Co? Kontuzja? To Wenningen mogę zapomnieć. Zobaczymy, ile konkursów mogę zapomnieć. Wenningen na pewno i Wenningen na pewno. Dwa konkursy. Wenningen mogę zapomnieć. W Pucharze Świata już tutaj Sapporo i Sapporo drugie już mogę. Dopiero, nie, nawet dopiero do 13 marca jest Raw Air. Czy od pierwszego, od 29 grudnia był turniej czterech skoczni. 35, 14, 52, 50. Mistrzostwa zakończyłem. Na którym miejscu zakończyłem? Już powiem jeszcze, gdzie ani innego nie mam. Trofea? Dobra. Wyniki. Puchar Świata, miejsce jest, mam 26. Siódme mam w Pucharze Kontynentalnym. W turnieju czterech skoczni zająłem miejsce 35, a w Raw Air mam na 58, 70, bo jeszcze się nie odbiło. Więc jeszcze takim się z wami żegnam. Do zobaczenia, widzimy się o godzinie 16. Trzymajcie się, cześć!